Słuchałam, że jesteś pracoholikiem, czyli chyba to jest taki dobry czas aktorsko dla ciebie, bo bardzo dużo się dzieje. Jakie jeszcze plany?
Dobry to jest czas i co prawda ze zdrowiem muszę się swoim jeszcze rozliczyć, to, to na to zostawiłem końcówkę roku, ale bardzo dużo powstało. No, w tym, w te wakacje zrobiłem dwa filmy, nakręciłem dwa pełnometrażowe filmy i jeszcze serial, który skończyłem w sobotę. Jestem w trakcie zdjęć do jeszcze jednego serialu, zaczynam drugi za tydzień, więc y, jest pod dostatkiem tej pracy, y, ale staram się, żeby ona jakby nie wyczerpywała mnie aż tak, bo przypłaciłem to zdrowiem i postaram się, żeby teraz tak nie było.
Ale w klubie Piąta Rano będziesz dalej?
Jeszcze raz?
W klubie Piąta Rano.
Klub piąta rano, to znaczy wstających o piątej rano? No tak, raczej tak. Znaczy jak są produkcje, ja mieszkam dosyć daleko po, poza Warszawą i że wstaję o te czterdzieści minut pewnie wcześniej niż każdy z członków ekipy, ale mi to nie przeszkadza. Ja jestem rannym ptaszkiem, o czym też się dowiedziałaś, więc jest dobrze.